Cześć, tutaj Bartek pięć tysięcy siedemnaście. No i wypowiadamy wojnę. Co nas to? No to mamy wojnę. Mobilizacja armii, to mobilizacja powszechna. Tutaj jest trzysta osiemdziesiąt pięć ludzi na Królestwo Polskie atakuje. Armia tych idzie też na Opawę. Niech pójdą. No to zobaczymy. Może nam pomogą. Ale na razie się bijmy. Arcybiskupstwo, niech będzie kościół parafialny. I zostawiamy to. Królestwo Polskie nas ata-, zaatakowało. Rozumiem. Jeja, on masz... Ile on ma? Zobaczymy. Bo to niemożliwe, żeby miał tysiąc. Władysława Hermana. Czyli Władysław Herman jest po stronie nie naszej. Hmm. A Królestwo Arcybiskup Wielkopolskie nic nie robi. No to musimy od razu zatrzymajmy to i spróbujemy nic nie robić. Może jakąś daninkę będziemy musieli zapłacić. Bardzo zły wybór zrobiliśmy. Może to będzie już nas koniec. Zapłacimy sto pięćdziesiąt sześć. Wiesz, to jest strasznie dużo jak na te czasy. Proszę, proszę, dajesz, dajesz, gościu. Odrzuca naszą propozycję. Po prostu super. Hmm. Ech, Dolny Śląsk albo Gdańsk. Bardzo zła decyzja z mojej strony. Władysław Herman jest po stronie tego. Hmm. Może spróbujmy to zrobić. Wystąp o pokój i dajmy mu Gdańsk. O. I sprawdzimy, czy będzie chciał, czy nie.
A jeśli nie, to walczymy. Odrzuca naszą propozycję. No może trzeba mu coś powiedzieć. Dać więcej forsy. Odrzuca naszą propozycję, czyli po prostu chce nas zniszczyć. Ten cham. Władysław Herman się na tych tutaj wybija. O, ja bym tak zrobił. Opawa może być. Akceptuję rozejm. Arcybiskupstwo Kraków z Królestwem Polskim też wypowiedziało wojnę. I rozwalmy tych. Ci się tutaj wykrwawią na małym zamku. Wóz naszych wojsk poległ, prowadząc nasze siły w słusznym boju. Szkoda. Dodajemy nowego. Ten w ogóle, w ogóle nawet nie jest, nie ma co robić. I rozumiem. Klęska? Jakim cudem klęska? Dwudziestu ludzi się pojawiło. Super. Rozumiem, straszliwe klęski po prostu. I tak będziemy rozdrabniani. Arcybisku, arcybiskupstwo krakowskie w ogóle nam nic nie pomaga. Król rośnie w siłę. Może na serio? Może kilka razy trzeba to dać, żeby mógł go zmusić. Hmm. Ach, no to się pokićkało. Straciliśmy chyba armię. Mamy tylko dwudziestu jeden. Arcybiskup krakowskie i wielkopolskie nic gówno robią. Hmm. Ale to nawet dobrze. Eh. Obronimy się. Bo jak tutaj jest, na, jest tutaj dwunastu, a tutaj jest tylko osiemdziesięciu i strasznie próbują to zdobyć. Hmm. Komputer będzie czekał, aż go zaatakują. Dlaczego żeś nas zaatakował, he? Panie Władysław. Hmm. Trójtem w ogóle się nie nadaje.
O! No to całkowity hardcore. Odbiliśmy armię. No i atakujemy krakowskie. Bo oni tam będą się bić ze sobą, to ja idealnie tutaj rozwalę wszyscy armię tego. Niech tam siera sobie podbiją. Nasze potężne armie połączone. czterystu siedemdziesięciu gości atakuje Kraków. Wow. Oczywiście sieć drogową oczywiście dajemy, sieć drogową. I tutaj też nadleśnictwo trzeba rozwijać. Ach, wydajność mamy bardzo dobrą. Możemy kontrolować bezpośrednio tylko trzy, czyli tak bardzo dobrze. Janusz ma trzy lata. Ach. No to bardzo dobrze nam idzie na razie. Aż się zdziwiłem, że tak dobrze nam poszło. Tak łatwo raczej. Za te dziewięć, za dwanaście miesięcy. A, to się nic nie robi, to. No ja się dziwiłem, dlaczego nic nie robi się. A, on ma mały zamek, to tam się wykrwawi nasz król. Mobilizujemy armię. Znowu. Jest w ogóle jakaś mobilizacja? Mamy jakieś armię? Nic. Nasz sojusznik w ogóle na, nam nie chce pomóc, głupio. Może zechce być naszym... Znaczy, może... Może. Bo tak nie mieć, nie mieć wasala, to trochę głupio. Odmawia z, może Królestwo Czech będzie naszym tym, tym seniorem. Opole. Bibliotekę dajmy. Odmawia. O, widzę, że ziemia Revel tam ma strasznie dużo armii. Może wystąpimy o pokój. Bez danin, bez niczego.
O. Przyjmuje naszą propozycję. Ha! Ma za dużo wrogów. Rozwiązujemy. No i, cies- i cieszymy się wolnością bez seniora. Plemię Prusów nas atakuje. Rozumiem. Ilu macie? Strasznie dużo, a my mamy ile? pięćset dwudziestu sześciu, super. A nie mamy nawet seniora. Może Królestwo Polskie? Albo jakieś inne, może cesarstwo się nami zajmie. Proszę bardzo, proszę, proszę. Właśnie walczyłem z tymi. Nie mogę wystąpić, bo, bo mam za mało pobożności, super. Wiaczesława, jak ją kształcić? Na dworze, bo innej raczej funkcji nie widzę. O! Nasz potężny senior powinien rozwalić. A, z Imperium Bizancjum i Księstwo Krajna walczy, czyli raczej go nie będzie obchodziło plemię Prusów. A ma tysiąc dwieście, a Gdańsk? Stracić znowu Gdańsk? Hmm. Hmm. Johanna spodziewa się dziecka. Ech. O! Widzieliście to, co ja? Granica państwowa się zmieniła. Bo należymy już do cesars-, y, Królestwa Niemiec. Dlatego się zmieniła ta... No to do zobaczenia. Mam nadzieję, że uda mi się ten Gdańsk obronić, a jak się nie da go obronić, no trudno. Będziemy musieli walczyć aż do samego końca. A to teraz na wszystko. Do zobaczenia. Cześć.